Ludzie często zadają pytanie, jak mogę rozpoznać narcyza czy osobę toksyczną we wczesnych stadiach znajomości? Jakie są tak zwane czerwone flagi czy zachowanie drugiej osoby, które pozwala mi rozpoznać manipulatora, zanim się zaangażuję emocjonalnie? I często nam się wydaje, że musimy poszukiwać owych wskazówek w zachowaniu drugiej osoby. Ale często jest tak, że ignorujemy samych siebie i to, jak my reagujemy, czy jak czujemy się w towarzystwie drugiej osoby. A właśnie te odczucia, które wysyła nam nasze ciało, nie nasz mózg, są czymś, na co powinniśmy zwrócić uwagę. A niestety bardzo często ignorujemy lub nie ufamy własnym odczuciom czy reakcjom naszego ciała. A to właśnie nasze ciało reaguje bardzo często szybciej niż nasz mózg czy nasz umysł, a my bardzo często stosujemy gaslighting w stosunku do samych siebie. To znaczy robi to nasz umysł. A dlaczego tak się dzieje? O tym i o dokładnych reakcjach naszego ciała na narcyza czy toksyka właśnie dzisiaj sobie porozmawiamy, więc nigdzie nie odchodź, ponieważ to wideo może Ci bardzo pomóc we wczesnym rozpoznaniu, że właśnie ta nowa osoba, czy może nawet dobry znajomy, jest kimś, kogo być może powinieneś, powinnaś odseparować od swojego życia, aby nie narazić się na niepotrzebne nieprzyjemności w przyszłości, czy może aby nawet uniknąć przemocy fizycznej czy emocjonalnej. Witam ponownie na moim kanale, gdzie odkrywamy cuda rozwoju i transformacji. A jeśli jesteś tutaj nowy, mam na imię Monika, jestem coachem transformacyjnym i trenerem radykalnego wybaczania. Jeśli podoba Ci się u mnie, proszę zalajkuj to wideo i naciśnij przycisk subskrybuj. Pomożesz mi bardzo w promowaniu mojego kanału. A jeśli myślisz, że to wideo mogłoby komuś pomóc, proszę podziel się nim ze znajomymi. No to zaczynamy. Dzisiaj zagłębimy się w coś fascynującego. W jaki sposób nasze ciała potrafią wychwycić narcystyczne zachowania czy toksyczne zachowania, zanim nasz mózg w ogóle zorientuje się, co się dzieje. Czy kiedykolwiek czułeś niepokój i napięcie, gdy spotykałeś kogoś nowego, ale nie do końca rozumiałeś dlaczego?
Okazuje się, że nasze reakcje fizyczne, takie jak uczucie, że coś jest nie tak lub nagłe poczucie wyczerpania, często mogą być wczesnymi sygnałami ostrzegawczymi, świadczącymi o tym, że masz do czynienia z osobą toksyczną czy narcystyczną. Nasze ciało instynktownie wyczuwa narcyzów. Ale na co zwrócić uwagę i jak te sygnały mogą Cię chronić, zanim Twój mózg w pełni zrozumie, co się dzieje? Kiedy ludzie przebywają w pobliżu narcyzów, ich ciała często potrafią wyczuć dyskomfort, zanim zrobi to ich umysł. Objawy fizyczne, takie jak ucisk w klatce piersiowej, napięcie mięśni lub ogólne poczucie niepokoju, mogą być wczesnymi sygnałami ostrzegawczymi. Dzieje się tak dlatego, że nasze ciała są doskonale dostrojone do wykrywania zagrożeń, a narcystyczne zachowanie często powoduje subtelny stres. Chociaż mózg nie przetworzył w pełni manipulacyjnego lub toksycznego zachowania, ciało reaguje instynktownie, aby uchronić się przed krzywdą emocjonalną lub psychologiczną. Narcyzi mają tendencję do manipulowania innymi, powodując zamieszanie. Używają sarkazmu, gaslightingu czy przekraczają granice innych, a wszystko to generuje reakcję stresową naszego ciała. Nawet jeśli wszystkie taktyki manipulacyjne toksyka są szczególnie na początku bardzo subtelne. To dlatego możesz czuć się spięta lub zaniepokojona w ich obecności, choć początkowo nie rozumiesz dlaczego. Z biegiem czasu rozpoznawanie tych fizycznych sygnałów może stać się niezbędnym narzędziem chroniącym cię przed ich zachowaniem, nawet jeśli manipulacja nie jest od razu oczywista. A w przypadku tych osób, które w przeszłości miały kontakt z narcyzami, wrażliwość ta może być zwiększona, ale kluczowe staje się również zaufanie tym reakcjom cielesnym jako trafnym, wczesnym ostrzeżeniom. Podczas interakcji z narcyzem twoje ciało może zareagować, powodując płytki oddech lub przyspieszone tętno, które są typowymi oznakami stresu. Dzieje się tak, ponieważ narcyzi często próbują dominować w rozmowach i w otoczeniu, w którym się znajdują, pozostawiając innym niewiele miejsca na wyrażanie siebie lub poczucie bycia wysłuchanym czy wziętym pod uwagę. Takie zachowanie może być duszące, dosłownie i w przenośni, ponieważ twoje ciało może zinterpretować lekceważenie lub grubiańskie lub kontrolujące podejście jako formę zagrożenia.
Kiedy ktoś cię zagaduje lub odrzuca, twoje ciało przechodzi łagodną reakcję fight or flight, czyli walki lub ucieczki, która objawia się płytkim oddechem lub przyspieszonym biciem serca. To twój układ nerwowy reaguje na zauważalną nierównowagę mocy w rozmowie, nawet jeśli twój mózg jeszcze tego świadomie nie zauważył. Stres spowodowany przez potrzebę kontroli i uwagi może powodować niepokój, który często przypomina napięcie fizyczne lub dyskomfort. Jeśli nie podejmiesz odpowiednich działań, czyli jeśli będziesz trwać dłużej w narcystycznej lub toksycznej relacji, te objawy fizyczne mogą przerodzić się w chroniczny stres i mieć trwały wpływ na Twoje samopoczucie lub zdrowie. Rozpoznanie tej wczesnej reakcji fizycznej może służyć jako krytyczna wskazówka, że coś jest nie tak w dynamice z daną osobą, nawet jeśli na pozór wszystko wydaje się w porządku. Zaufanie sygnałom ciała jest niezbędne w kierowaniu interakcjami z narcyzami czy toksykami, pomagając wykryć manipulację lub brak szacunku, zanim umysł w pełni to pojmie. Narcyzi często wykorzystują swój urok i wysoką energię prezencji, aby zdominować sytuację, w której się znajdują. Kiedy jesteś w ich pobliżu, twoje ciało może również instynktownie odzwierciedlać tę energię, aby płynnie poruszać się w interakcji lub uniknąć konfliktu. Zazwyczaj dzieje się to nieświadomie, gdy zaczniesz odzwierciedlać ich ton, entuzjazm lub maniery. I chociaż może to pomóc Ci wpasować się w sytuację lub zapobiec niewygodnym sytuacjom, z czasem może się to wydawać wyczerpujące, bo właśnie odwzorowywanie energii innej osoby może spowodować emocjonalne i fizyczne wyczerpanie, zwłaszcza gdy wydaje się wymuszone lub nieautentyczne. Podwyższony stan czujności i chęć dostosowania się do zachowania innych może później sprawić, że poczujesz się psychicznie zmęczona i spięta. Konieczność utrzymania tego samego poziomu intensywności, aby nadążać za energią narcyza, może być szczególnie obciążająca, ponieważ ich interakcje często opierają się na kontroli i manipulacji. To papugowanie narcyza czy toksyka powoduje stłumienie Twoich własnych emocji i potrzeb, powodując wewnętrzny stres i dyskomfort, który narasta w miarę trwania relacji. Zasadniczo Twoje ciało próbuje się przystosować, ale wysiłek związany z ciągłym dostosowywaniem może odbić się na Twoim samopoczuciu i zdrowiu.
To poczucie wyczerpania po interakcji z narcyzem jest częstą reakcją fizyczną, nawet jeśli nie jesteś w pełni świadoma tego, co się dzieje. Narcyzi często dominują w rozmowach, wymagają uwagi i tworzą takie naładowane emocjonalnie środowisko, które może sprawić, że poczujesz się wyczerpany psychicznie i fizycznie. Twoje ciało absorbuje ten stres, wywołując zmęczenie, gdy próbuje poradzić sobie z ciągłą presją związaną ze spełnianiem ich żądań lub odpieraniem ich taktyk manipulacyjnych. To wyczerpanie wynika z pracy emocjonalnej związanej z zarządzaniem relacją z narcyzem czy toksykiem. Być może ciągle chodzisz jak na szpilkach podczas rozmowy z kimś z pracy, próbując uniknąć konfrontacji, a nawet próbując dorównać ich emocjom. Te subtelne zmiany w ich zachowaniu, ale jednoczesne tłumienie własnych potrzeb, bycie w nadmiernej czujności wobec nastrojów narcyza, czy też bycie wciąganym w ich dramaty, wymagają spalania przez ciebie energii. Z biegiem czasu reakcja organizmu na stres związany z manipulacją może objawiać się zmęczeniem zarówno emocjonalnym, jak i fizycznym. To zmęczenie jest wyraźnym sygnałem wyczerpania energetycznego. Gdy przygotowywałam się do tego filmu, to pogrzebałam sobie dosyć głęboko i znalazłam kilka przykładów osób, których ciało ewidentnie reagowało, gdy przebywała ta osoba w towarzystwie osoby toksycznej. Pozwól, że przeczytam Ci ten przykład. Po raz pierwszy zauważyłam, że moje ciało potrafi rozpoznać, kiedy jestem w pobliżu osoby narcystycznej podczas rodzinnego spotkania. Miałam ogromny ból głowy spowodowany napięciem, który biegł wzdłuż szyi po prawej stronie. Trwał przez resztę tego dnia i większość następnego. Dość szybko zauważyłam, że będę miała ten ból głowy spowodowany napięciem na każdym spotkaniu rodzinnym. Zaczęłam je przewidywać i odczuwać przed wydarzeniem. W końcu próbowałam zacząć od brania ibuprofenu, aby odeprzeć niechciany atak, zanim się zacznie. Czasami to działało, często jednak nie. Jedną rzeczą, która w końcu zadziałała, było zerwanie kontaktu z tym członkiem rodziny. Nie wiem, czy zerwanie kontaktu to coś na zawsze, czy tylko taktyka radzenia sobie, dopóki nie nauczę się lepiej postrzegać własnych granic. Miałam też ten ból głowy spowodowany napięciem za każdym razem, gdy byłam zbyt długo w pobliżu mojej byłej szefowej. Miała sposób, aby sprawić, że czułam się niekompetentna. Najśmieszniejsze było to, że im większą presję na mnie wywierała, tym gorzej mi szło w pracy.
Może to był jej plan. Czuła się w ten sposób silniejsza. Kolejną wskazówką dotyczącą ciała było to, że oprócz napięciowych bólów głowy zaczęłam zauważyć, że kiedy jestem w pobliżu toksycznej osoby, szybko ogarnia mnie niepokój. To był przykład z prawdziwego życia. Później podam Wam jeszcze jeden przykład, ale najważniejsze jest, aby zapamiętać, że wyczerpanie może narastać, powodując uczucie wypalenia po długotrwałym narażaniu na manipulację narcyza, ponieważ Twoje ciało intuicyjnie reaguje na stres, jeszcze zanim Twój umysł w pełni go przetworzy. Osoby wychowane przez narcyzów lub te, które doświadczyły narcystycznej przemocy, często rozwijają zwiększoną wrażliwość na cechy narcystyczne i ich ciała potrafią jeszcze szybciej instynktownie wykryć narcyzów, szybciej niż ich mózg. Dorastanie lub życie z narcyzami często zmusza ofiary do stanu podwyższonej czujności. Ich układ nerwowy staje się tak zaprogramowany, aby wykrywać nawet subtelne oznaki niebezpieczeństwa lub manipulacji, co stanowi mechanizm przetrwania. Ta podwyższona świadomość może wywołać reakcje fizyczne, takie jak napięcie mięśni, przyspieszone tętno lub przeczucie, na długo przed tym, zanim mózg świadomie zarejestruje, że coś jest nie tak. Pozwól, że podam Ci drugi przykład z życia osoby, która opowiada o tym, jak jej ciało reaguje na osoby narcystyczne. Pierwszy znak, a dla mnie i ten jest największy, to uczucie, że jestem mniejsza. Kiedy jestem w otoczeniu zdrowych ludzi, w ogóle nie mam takiego uczucia. Jestem po prostu sobą, a ludzie generalnie są z tym w porządku. A kiedy rozmawiam, rozmowa opiera się na wzajemnym poczuciu szacunku i zainteresowania osobą sobą nawzajem. Ale kiedy mam do czynienia z narcystyczną osobą, nagle czuję, że muszę być większa. Jakbym musiała udowadniać z siebie, jakbym musiała być perfekcjonistką w tej rozmowie, że czuję, że muszę się powiększyć lub trochę podnieść tylko po to, żeby móc uczestniczyć w tej rozmowie. To jest bardzo ciekawy przykład. Ile razy tak się czułeś w rozmowie, że musiałeś udowadniać swoje racje albo być kimś większym po to tylko, aby zostać zaakceptowaną jako rozmówca? Jest to bardzo ciekawy przykład.
Ja osobiście w towarzystwie narcyza czy toksyka czuję właśnie niepokój, często taki ścisk w żołądku. Po rozmowie czuję się wyczerpana energetycznie i również często boli mnie głowa po takim spotkaniu. A Ty jak czujesz się po rozmowie z narcyzem? Proszę, podziel się swoimi przykładami w komentarzach. Twoja historia może okazać się bardzo pomocna dla kogoś, kto w danym momencie boryka się z osobą narcystyczną i nie jest do końca przekonana, czy ma do czynienia z narcyzem. Możesz się okazać uzdrawiającym aniołem dla kogoś. Chciałam jeszcze nadmienić, że motyle w brzuchu, które czujemy podczas pierwszych spotkań z kimś nowo poznanym, również mogą być mylone z zakochaniem. Często jest to właśnie reakcja naszego organizmu na osobę toksyczną. Podsumowując ten film o tym, jak nasze ciało potrafi wykryć narcyza szybciej niż nasz mózg, pamiętaj, że Twoje instynkty i reakcje fizyczne są potężnymi sygnałami, niezależnie od tego, czy jest to uczucie dyskomfortu, napięcia, wyczerpania, ból głowy, czy nawet subtelne objawy, takie jak przyspieszone bicie serca lub płytki oddech. Twoje ciało często reaguje na czerwone flagi na długo przed tym, zanim Twój umysł przetworzy, że coś jest nie tak. Zwróć uwagę na te znaki i zaufaj swojemu przeczuciu, gdy poczujesz, że coś jest nie tak w Twoich interakcjach z kimś innym. Ucząc się słuchać swojego ciała, możesz lepiej chronić się przed toksyczną dynamiką, jaką często tworzą narcyzi, i podejmować decyzje, które traktują priorytetowo Twoje dobre samopoczucie i zdrowie psychiczne i fizyczne. Najlepiej w takiej sytuacji jest podziękować za rozmowę i jej nie kontynuować, ponieważ jest to często przysłowiowa walka z wiatrakami. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci za uwagę. Jeśli uważasz, że ten film był pomocny, nie zapomnij polubić go, zasubskrybować i udostępnić innym, którzy mogą potrzebować tych informacji. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia niebawem. Cześć!